Siema, zaczynajmy, z tej strony Majuubi i zapraszam was na kolejny odcinek One Piece Odyssey. Dzisiaj zaczynamy w troszeczkę nietypowy sposób, ponieważ zaczynamy od menu w znów przygodę. Kwestia jest tego taka, dlaczego właściwie tutaj zaczynamy. To jest pierwszy ekran, jaki w ogóle nas wita w grze, nie ma tutaj nic innego, jeszcze nie wchodziłem nawet do gry, żeby zobaczyć, czy postęp z poprzedniej akcji nam się zapisał. Ale właśnie zczaiłem coś po prostu zarąbistego. Wcześniej tego nie zauważyłem, po prostu wchodziłem znów przygodę, start, start, start i mnie wrzucało do ostatniego zapisanego save'a. I to było ustawione w ten sposób. I jeżeli dobrze sobie przypominam i może wy sobie przypominacie, podczas walki z Robem Lucim wywaliło mi grę. Jak wywaliło mi grę, przegrałem, po prostu mnie cofnęło do ostatniego zapisanego stanu gry. Więc ja po prostu wszedłem, włączyłem ostatni zapisany stan gry. No i jechałem, nie? Patrzcie, co jest na górze. To jest automatyczny zapis. Czy ten automatyczny zapis był tutaj zawsze? Czy ja mogłem uniknąć tamtej podróży z powrotem do Roba Lucciego, po prostu wczytając automatyczny zapis? Nie rozumiem, jak to się wydarzyło i dlaczego nie było pokazane to od samego początku. Ja myślałem, że tu coś takiego nie istnieje, bo za każdym razem jak wchodziłem, to miałem tylko swój zapis gry. Ta gra mnie zaskakuje aż do samego końca. Ja teraz się tam przejdę, zobaczyć, czy tam mamy tych przeciwników naszych pokonanych ostatnich. Czyli Kaku, Lucciego, Doflamingo i Crocodile'a. Idę w złą stronę. Crocodile'a... Nie, chwila, idę w dobrą stronę. W złą stronę? W złą stronę. I tam mieliśmy potem trzech przeciwników. Jeżeli będę musiał ich znowu pokonać, to zrobię cięcie i po prostu ja to na szybkości przejdę. A jeżeli ich nie będzie, to po prostu polecimy dalej. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czemu ten Luffy tak wolno biegnie? Go up! Next stage. Bang. Ty! Chyba jest dobrze. Tak, jest, dobra. No to lecimy przed siebie. Sala wspomnień 2, teraz sala wspomnień 3. No ja tu obstawiam, że tu będzie Kizaru, Akainu oraz Aokiji.
またなんかいる のか？
Bo to są chyba jedyne takie logiczne wyjaśnienia tego. Kurczę, zapomniałem! Ajajaj! Zapomniałem uleczyć całą moją ekipę. Ale z drugiej strony mogę użyć teraz tych przedmiotów w walce, co się używa. Jest Aokiji.
あらら、麦わらの一味勢ぞろいとはね。
No. Kizaru.
無謀だね。全員ここで死ぬよ。
I Akainu. No.
貴様ら 海賊は 生かして返さん。
Mamy pełen komplet. Tak myślałem, że to będą oni. No to wjazd. Lecimy. Grubaśnie.
待て待て待て、ちょっと待てって。さすがに3 大将勢ぞろいはねえだろうが。
Usopp, nie panikuj.
ほら見ろ、ロビンでさえ
Pójdzie łatwo.
いいから構えろ。
またお前らか。けど俺はもうお前らには負けね
O tak. Dobra, no nasze TP jest troszeczkę martwe. Dlatego ja chyba tutaj się postaram jak najszybciej wykończyć. Wiecie co? Zrobimy to tak. Ja mam kurde inny plan. Usopp, dawaj te swoje kule. Ja już grupowych tych osłabień nie mam, ale mam osłabienie defensywy, które mogę wrzucić na Kizaru. Tak.
ちょいと困ったね。
Dobrze, teraz Luffy. Umiejętności. Kobra. No niestety ten mi się tam odpali, ale liczę na to, że nie da rady pokonać Zoro na strzała.
え。スネークマンゴムゴムの。
No, zobaczmy ile zadamy.
これしき。
No 4,5 nie jest źle, ale mogłoby być lepiej.
俺は諦めが悪いんだ。
Typ mi wszystkich zaatakował? Dobra, Usopp.
俺の番だな。
Wymiana. No i co? Ja z tym mogę mieć duży problem. Przedmioty, jedzonko, gotowanko. Dobrze, wszystkich musimy mimo wszystko uleczyć.
サンジ君、いただくわ。
Tak.
悪い。
アイスブロックパルチザン。
Boże, biedna ta Nami.
行くか。
Dobra, Zoro, czy twoja umiejętność... 14 tysięcy. Dobra, spróbujmy go ścisnąć.
三刀流奥義一大三千大戦。
Dobra, 10 koła, to jest dobre.
死に がいがありそうだ。
Jeszcze raz mogę? Dobra, no to wchodzimy w to.
三刀流奥義一大三千大戦。
Dobrze. To nie sądziłem, że Zoro będzie najpotężniejszym z gości, których będę mógł tutaj używać. Luffy tam sobie za bardzo nie poradzi, ale mamy pistolet, którego byśmy mogli na tym Akainu użyć i a nuż uda się go troszeczkę jeszcze bardziej osłabić.
ゴムゴムのジェットピストル。
Ja pierdzielę.
アイスタイムカプセル。
次はないわよ。
Ten mi tą Nami tam normalnie to jest istny gwałt na niej. Gotowanie. Wszystkim 50% TP.
Po 1500 HP wszystkim i zwiększa defigacy. Ja bym chciał, żeby to jeszcze faktycznie tak mocno wszystkich uleczyło. Dobra, tam było to 1500, to chyba będzie jednak najlepsze. Chwila, to jest to? Tak. Chociaż z drugiej strony... No nie no. Nie, nie, zróbmy tak. Mamy tutaj potężne jabłko, więc damy go Nami. Ulecz się.
八坂にの勾玉。
死ぬのは嫌だ。
Yeah. Chopper chyba nie ma nic takiego, żeby uleczyć wszystkich. Dobra, mamy. Co jest? Naprawdę nie mogę tego użyć? Uleczenie wszyscy, no to bierzemy to.
俺が万能薬になるんだ。
Bęk. Bajera, dobra, wszyscy wyleczeni.
お、いけるか？
Dobra, Zoro. 92, ja mam tutaj coś takiego, czym jeszcze zadam mu mocne obrażenia. Może to?
九刀流アシュラ
Ja pierdzielę.
天の村雲。
Nie cool. Bardzo nie cool. Tempo gromu.
ウェザー X！生ま れておいで、雷ちゃん。
No niech będzie.
サ ンダーブ リード。
Boję się, że oni wszyscy będą odporni na to. No ten Akainu, ach.
ここは任せても。アイスタイムカプセル。
いけるか？
Oj, oj, oj. Dobra, Luffy, no zwykły atak.
たった。
1600.
俺だって強くなったんだ。こんなやつに負けねえ。
Ty musisz im wszystkim teraz TP przywrócić. Tutaj są. Gdzie jest to TP? 50% TP wszystkim?
腹減ったな。
Boże. Wchodzę w to.
ありがとう、チョッ。なんで私なのよ。
Dobra. Zoro. Ty tutaj na grubo wchodzisz w tego Akainu.
三刀流奥義一大三千大
Dobra, gościu pocięty. Jeden wyeliminowany.
ごめん。
Ja ci o tej Nami zapomniałem, ale dobra.
お願い。
Luffy. Ile to było? 12? Tu mamy jednak 15.
いや、
Ciśnijmy go.
スネ ークマンゴ ムゴム
Chciałem na początku Kizaru pokonać, ale okazało się, że Akainu jest o wiele słabszym przeciwnikiem.
キングコブラ。
これしき。
Dobra, połowa HP.
怖くなんてねえぞ。
Dobrze. Zwiększa ataku wszystkich sojuszników?
腹減ったな。
A niech będzie.
こいつ強えな。
Dobra, druga kwestia. Dobra, to jest szansa, że uda się już tego Kizaru pokonać. Chociaż wątpię. Tam zostanie mu parę HP ze 2004.
キングコブ
これしき。
No.
ほら。
Dobrze jest. Na razie jest dobrze. Atak nie na Kizaru, ale na Aokiji.
そっちか。
Dobra.
アイスタイムカプセル。
Ups.
ビビってなんかいねえぞ。
No, ty tam lecz wszystkich.
俺が万能薬になるんだ。
いけるか？
Dobrze. Dobra.
いや、
Król Kobra.
スネークマンゴムゴムの
I łatwy dojazd.
コブラ。
Bęk! Kolejny pokonany.
ここまでかね。
No, Zoro.
俺だって強くなったんだ。こんなやつに負 けねえ
Mi Zora mi zamroził. Okej, umiejętności, nie wszyscy. Negatywne statusy oraz 40%, więc poproszę to.
ぞ。みん な元気出すんだ。
Git, czyli udało się jeszcze Zorra ocalić. Dobra, jedziesz go.
三刀流奥義
Na grubo, zero zmiłuj.
大戦。
No i pięknie. Ty, znowu mogę. Nie mogę. Ale... Ty też nie mogę. Dobra, żadna współpraca nie wchodzi w grę. Dobra, bęk go zwykłym atakiem. I 2600.
アイスタイムカプセル。
Easy. No ale o tego Zoro to się martwię. Za każdym jednym razem. Dobra, umiejętności 40% to jest mało. Ja bym potrzebował go tak. O, w ten sposób.
俺が万能薬になるんだ。
Dobrze.
いけるか？
No, Luffy zwykłym atakiem.
次はドイツだ。邪魔だ。
あららら。
俺が
Coś tak czułem. Dobrze.
三刀流
No teraz to tylko Zoro wymiata. Cała reszta to trochę się...
あんたらも運が悪いね。アイスブロックパルチザン。
やるな。
Łoziomeczku, ktoś to mnie zaskoczył teraz.
俺が万 能薬になるんだ。
Znowu leczonko na wszystkich. Wolę nie ryzykować. Zwykły atak.
あららら。
ぶっ飛ばしてやる。
Przecież dostał. Zoro, zwykły atak. Pięknie. Ten znowu się odpalił. Tak jest.
怖くなんてねえぞ。
No, a ty leczysz.
お 前ら無茶しすぎだぞ。
Za to powinno wystarczyć. Dobrze. Zoro, oby to weszło.
奥義一大三千大戦。
ひどいことするじゃないの。
Bajera.
アイスタイムカプセル。
O kurczę. Dobra, umiejętności Król Kobra.
スネークマンゴ ムゴムの
Czy to będzie miał jakiś efekt? Używam haki do cholery, musi to mieć jakiś efekt.
怖くなんてねえぞ。
1400 dla Zorra znowu.
きっちり片をつけるとするか。
Dobra, spróbujmy go zwykłym atakiem już dojechać. Tak jest! 223 pomału. Za chwilę będziemy mieli znowu pełne... Za chwilę znowu będziemy mieli pełne T. Pełne TP. No i Usopp ma już 50. Czy to jest limit?
助かった。あの三大将相手に嘘みてえだ。
キューブのデータは完全じゃないとリムが言っていたわ。そのままの強さを再現できなかったのね。
勝ちは勝ちでしょ。さあ、先を急ぎましょう。
Są już drzwi. Drzwi do wyjścia z tego całego labiryntu. Jest! Adio! Czy zrobi nam adios? I zostawi nas w tyle? Co się wydarzy?
懲りない奴らだ。
2 godziny wcześniej?
ははは、会いたかったぜ、神の息吹。海洋類と見まごう巨大な体にまがまがしい単眼。ガキの頃、俺のじいさんから聞いた通りの姿だな。
Ty, co jest? To ma wokół siebie jakąś barierę?
好 きなだけ暴れるがいい。俺はお前を止めやしないさ。ただ、お前の主人が誰かはっきりさせる必要はあるがな。ははは。俺のコテコテにはこんな技もある。アジェンテ。こいつでギュッと握るとな。
Uuu, ciężko, co?
俺のコテコテの能力は、船だろうが兵器だろうが操縦桿さえあれば何でも操れる。
Jeśli ma joystick, to mogę tym sterować.
俺の命と魂をかけた。
Ach.
もちろん負ける気はねえ。さあ、おとなしく俺に従いやがれ。おお、
Kurczę, myślałem, że mogę normalnie Adio sterować.
どう だ神の息吹。
こんな巨大兵器を本当に操れるか、一か八かだった。だが俺はやり遂げた。俺は賭けに勝ったんだ。
Jaki zakład?
さあ、ここからだ。俺は世界を作り直す。この力を使ってな。答えてみやがれ、神の息吹。誰が主人だ。
Czy ja... Nie, no myślałem, że będę tym Adiem sobie grał, czy coś. Patrzcie, nie? I to wygląda normalnie, jakbym mógł nim chodzić.
2番艦から6番艦まで撃沈。続く7番艦9番艦からは応答がありません。
ほとんどの友軍が海の木図か。なんということだ。
全てワフルドからの気象兵器による攻撃と思われます。
この威力がゆえのバスターコールか。
後方より援軍が到着します。いかがいたしますか。
陣形を広げろ。4隻で挟み撃ちだ。敵に的を絞らせるな。この任務はバスターコールである。巨大兵器の破壊が確認されるまで攻撃の手を緩めるな。
To jest trochę bez sensu, bo jednak tutaj nie ma żadnego admirała w tym momencie.
ははは、何隻でも来いよ。時間ならある。最後まで付き合うぜ。
Czy... Ty, on to uniósł.
アディ
お前か。
オ。これはどういうこと？
Kurde, hardcore.
嵐の結界を消して仲間を迎えるために神の息吹を止める必要があったのではないの？どうしてこんな。
そうだな、リム。お前には話しておくぜ。こいつは大切なことだからな。
Ej, co jest?
リム。
What the hell?
ありがとな。お前の役目はここまで。
Czemu on chce ją zabić? Co jest?
リム の 能力は俺にとっちゃ危険なものだったのさ。
Czy ona jest memorią?
俺の力もキューブにされて奪い取られたんじゃたまらねえからな。ははは、これで俺を邪魔するものはなくなった。
リムはお前が仲間を呼び寄せるのを助けようとしてたんだぞ。
O, co kaman w ogóle?
友達じゃねえのかお前。
リムが友達だと？ははは、くだらねえことを言うなよ。まあ、あいつは俺にとっちゃ都合のいい道具だったさ。
アディオ
No ale ten Adio w sumie do końca nie wyjaśnił nawet, o co chodzi.
嘘だろ。どうして Luffy に雷が効くんだ。
神の息吹は雨、雷、吹雪、あらゆる気象を自在に操ることができる。お前が電気を受け付けない体だとしても、鋭利な氷をまとった雷ならば防げねえだろう。
O lol.
おいおい、面倒をかけるなよ。
No to grubo.
逃げ出すなら見逃してやろうと思ってたんだぜ。本当さ。
Ty, ale my zaczniemy walczyć, czy tak będziemy się z nim pieścić?
わ かったか？俺のコテコテで掴んだものは、この通り、俺の思うがままに操れる。
なんだと？
こんな化け物じみた古代兵器すら従順なもんだ。
こんなでけえ兵器すら自在に操るか。厄介な能力だな。
ははは、お前の刀と同じだ。これも俺の力さ。
お前、俺を助けてくれた時にそのコテコテの力は守るための力だって言ってたじゃねえか。
そいつは誤解だぜ、Usopp。お前らを守るだなんて言ってねえ。俺のこの手が守るのは俺の夢だけだ。
Jakie jest to twoje marzenie, bo w sumie dalej nie ogarniam.
骨の髄までしびれちゃいました。
Luffy'ego mi sparaliżowało. No grubo.
思い出の旅はご苦労だったな。コテコテの身の能力でリムを操り、お前たちの力を奪った。リムは衰弱しちまったが、全ては俺の想定通り進んだってわけ。
Ożeż ty.
Memoria に行くたびにリムが弱っていったのはあなたの能力の影響だったのね。
そうだな。コテコテの技はリムには負担だったようだ。リムは何も気づいてねえだろうがな。
先客があってな、お前たちは後にしてやる。追ってくるなら容赦はしねえぜ。
To jest wielka ryba? Yeah. Ta gra się robi coraz bardziej absurdalna.
Luffy. ルフィ、リムが息を吹き返した。
リム、しっかりしろ、リム。
アディオは悪くないの。私と同じ。寂しかっただけ。仲間が欲しかっただけ。このままだとアディオはずっと一人。ルフィ、アディオを助けてあげて。
What the hell, czy ona się udała do tej memorii? Żeby odzyskać siły, czy coś? Się w kostkę zamieniła.
おい、なんだよこれ。
キューブになってしまったわ。これってどういうことなの？
考えられるのは一つだけね。リムもキューブによって作られた存在だったということよ。
嘘だろ。
ありえるのか、そんなこと。
そもそも作られた存在ってわかんねえことが多すぎるぞ。誰が、なぜ、どうやって。
キューブは自然のものではない。リムが言っていたことよ。ならば誰かリムを作り出した人がいる。
だがよ、この島にはリムの他にアディオしかいねえぜ。
アディオに聞くしかねえな。
Czy jest szansa, że Adio wyciągnął ze swojej głowy wspomnienie o Lim?
待ってろよリム。絶対に元に戻してやる。みんな アディオの 後を追うぞ。
No ale to jest ogólnie bez sensu, nie wiem. Nie mam bladego pojęcia, nie mam żadnej krawędzi, żeby się złapać jakiejkolwiek teorii w tym wypadku. Dobrze, że chociaż sami zeszli na dół.
アディ オを追うぞ。
アディオは南の。
Dobra, w stronę południowej plaży, a więc chodźmy. Czy gra będzie o tyle miła i pozwoli mi po prostu użyć szybkiej podróży? Nie. Po co tą szybką podróż zrobili?
よし、飯だ飯。
Dobra. Szybka imprezka. Ej, patrzcie, właśnie, to jest ta kostka. A, to dzięki temu ja mogę skoczyć sobie do innego tego. No to ja wam powiem, że szybko mi o tym powiedzieli.
肉食って戦いに備えるぞ。
Hit. Chociaż może to było od początku, ale tej kostki chyba wcześniej nie widziałem.
こんな時だからこそ俺の 料理で幸せにしてやらねえとな。
Ja bym ją zobaczył, nie? Wcześniej. Będę musiał przeanalizować poprzednie nagrania i zobaczyć, czy ona tam faktycznie była w tych obozach.
行くか。
Dobra. No to biegiem trzeba pójść tutaj po prostu prosto, czy jakoś skręcić? Tutaj prosto, główną ścieżką.
No to cóż, no to lecimy. Właściwie to jakoś specjalnie daleko nie było.
やっ と話がつながったわ。
No, ma sens.
何の話だ、ロビンちゃん。
Właśnie, co masz na myśli?
ワフルドを研究する学者の手記を思い出したのだけど、アディオの一族とおぼしき記述があった。思い返せば、ワフルドの歴史と重なる部分も多かった。
なんて書いてあったんだ？
差別や迫害を受けていること、海軍の追跡から逃れていること、
A czemu uciekali? Co zrobili?
そして彼らの故郷がこ の ワフルドであることなど。
Czyżby też badali historię? Tak jak Robin?
リムの話と一致するわね。その人たちは今どこにいるの？
それは一人残らず海軍によって逮捕され処刑されたと。
Co, i że tyle? No to wow, dobra, tam jest jeszcze jakiś ten jeden symbol, do którego mógłbym się udać. No to jest straszne, że to jest tyle naprawdę biegania. Tak, przełącz się na Choppera, lecimy! Skały, jaskinie, nic mi nie jest straszne. Tam był tam kolejna tabliczka, tam leżała pod tym, no po lewej stronie. W sumie mogłem ją podnieść.
よし。
Ale teraz to już chyba bez znaczenia.
それじゃあ、あいつがワフルドに迎えようとしていた仲間ってのは一体誰なんだよ。
もう誰もいないことになる。
じゃあ仲間を呼んで一緒に暮らすって話は嘘なのか？
Chyba że marynarze.
それならなぜ嘘をついたの？まさか仲間のために海軍に復讐するつもりなの？でもそれリムは関係ないじゃない。
どうする、ルフィ。
アディオに会いに行く。俺たちに嘘ついてんのか敵なのか考えたって答えは出ねえからな。
そうだな。
俺はリムを諦めねえ。待ってろよアディオ。本当のことを話してもらうからな。
Ty, to jest naprawdę kawał drogi, żeby tam dotrzeć. Pechowe zioło. Ja sobie tutaj zapiszę już grę. Ale lecimy, lecimy dalej. Tak. Ja chcę zobaczyć, co tam będzie później. Do jakiejś konfrontacji dojdzie, czy coś? Czy raczej już sobie odpuszczą? Biegniesz, Luffy!
No. Czy my lecimy... Czekaj, udaj się na południową plażę. O Boże, to taki jest kawał drogi. Ty, ale zauważyliście, że wszystkie stwory poznikały stąd? Czy to miało związek z tym, że Lim została postrzelona i po prostu te jojsy, które pochodziły ze wspomnień, te wszystkie stworzenia, które w sumie pochodziły ze wspomnień, po prostu przepadły? Dobrze, Sunny Go tam stoi. On tu jest, a tu jest przed nami. Tak jest plan, bo mamy jeszcze kwestię boskiego oddechu. Przegramy, jeśli nie będziemy przygotowani. Powinniśmy zawrócić i opracować jakiś plan. Masz rację, w drogę załogi obiecuję przywrócić cię do normalnej postaci. Wait a second. Jako że co? Że jaki boski oddech? Tam chyba nic nie miałem więcej do zrobienia. Zrzuciła mnie ta gra stamtąd. Dobra, ja nie wiem jak teraz ile ta sekwencja będzie trwała, dlatego w tym momencie zakończymy ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jesteśmy coraz bliżej rozwiązania. Marynarka w tle płonie, Sunny, Thousando Sunny stoi tam sobie pięknie i się boczy, a powinna strzelać do Adia. Ale tymczasem pójdziemy sobie z nim najpierw porozmawiać, a potem zobaczymy, do czego nas to wszystko doprowadzi. Dlatego pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz i widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia. Siema!